Siemaneczko, z enekx. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę wam pokazywał testy wydajności tego oto komputera. Jeśli nie widzieliście jego budowy, to zapraszam na poprzedni odcinek, który wyszedł bardzo świetnie. No i też polecam zobaczyć inne odcinki. Więc nie będę wam przedłużał. Przechodzimy do testów. Dobra, pierwszą testowaną grą jest CS2. Wyszedł nowy CS, więc sprawdzam wydajność. Na najniższych ustawieniach waha się to od tak 100 FPS-ów do takich 200 nawet, więc odchyłka jest wręcz ogromna. No 1% jak widać tutaj jest 78, więc też zdarzają się spadki. No ale myślę, że to już kwestia samego silnika gry i w przyszłych aktualizacjach się to poprawi. Aczkolwiek gra bardzo przyjemna. Dobra, więc kolejnym tytułem na mojej liście jest kolejna sportówka, czyli Apex Legends na ustawieniach wysokich, no praktycznie najwyższych oprócz jakości tekstur. I FPS-y to jest od tak 80 do 110, a nawet 120, więc jak na taki dynamiczny tytuł, to myślę, że są bardzo dobre FPS-y. Jeśli ktoś chce więcej, to zawsze można obniżyć detale.
Kolejna zmienna dla moich Mam dobrą widoczność. Ładuję osłony. Mam dobrą widoczność. Ładuję
Dobra, no i mamy kolejny tytuł, już dosyć stary, ale dalej piękny i dosyć wymagający, czyli Dying Light 1. No ustawienia najwyższe FPS-y, tak między 80 a nawet 120, więc wynik bardzo dobry. No i w tym tytule widać, że dodatkowy VRAM bardzo pomaga względem GTX 980 z poprzedniego komputera. No ale FPS-owo są na równi.
No i teraz tytuł, który w sumie nie wiem, czy kogoś interesuje, ale wiem, że naprawdę lubi komputery. Dead by Daylight, ustawienia też maksymalne. No i FPS-y tak się wahają między 80 a 90, no ale dosyć są stałe na różnych mapkach. Więc naprawdę można świetnie sobie pograć.
You summoned me. I came.
Dobrze, więc teraz Sea of Thieves, gra, która jest świetnie zoptymalizowana pod słabszy sprzęt. Tutaj jest dosyć duża rozbieżność, bo na ustawieniach dosłownie maksymalnych na wyspie jest tak około 70 FPS-ów i to takie no plus minus 70. Zaś na morzu to są FPS-y od 90 do nawet 150. Więc to jest dosyć duża rozbieżność. Nie wiem, czym to jest spowodowane. No i teraz Fortnite, ustawienia esportowe, czyli wszystko na minimalnej i epicka odległość widzenia. No FPS-y tak od 100 do 150, raczej waha się właśnie w tych rejonach. No ogólnie Fortnite ma to do siebie, że nie przepada za kartami AMD, no i widać to, że mimo, że procesor jest dużo mocniejszy, no to jednak FPS-y są trochę niższe niż z komputera w poprzednim odcinku, ponieważ tam była Nvidia, aczkolwiek nadal bardzo przyjemne FPS-y.
Dobra, teraz tytuł cholernie wymagający, który na lepszych sprzętach radzi sobie bardzo dobrze. Ponieważ na tym RX 580 z Ryzenem 5600 na ustawieniach maksymalnych mamy zadziwiające 70 FPS-ów głównie. No tak, czasem się zdarzy 60, no ale głównie to jest 70, 80. Mimo wszystko na GTX 980 też to działa bardzo dobrze, ale tutaj też widać kolejny raz gołym okiem, że no przydaje się dodatkowa ilość VRAMu. Zużywany 5 giga, czasem nawet 6, aczkolwiek sądzę, że można bez problemu pograć na takim sprzęciku. Dobra, no i teraz z kolejnych cholernie wymagających gierek przechodzimy do Satisfactory. No i na ustawieniach ponownie maksymalnych, poza moją bazą jest tak od 60 do 55 FPS-ów, no odwrotnie, od 50 do 60 FPS-ów. No a w bazie, w której chyba żadny komputer nie uciągnie 60 FPS-ów, jest od 40 do 50. No, to już jest wina po prostu tego, co zbudowałem i że tam jest cholernie dużo rzeczy, a nie samego silnika gry. Więc po prostu i tak chodzi to naprawdę świetnie i można tak grać.
Dobra, no i teraz czas już na kultową dosyć grę, czyli GTA 5 na ustawieniach maksymalnych bez MSAA, ponieważ to za darmo traci się FPS-y. No i już w tym tytule widać stałe 80 FPS-ów, znaczy no plus minus 80 FPS-ów. Nie ma co, gra jest w 100% bardzo przyjemna i można by było tak przejść ją komfortowo.
That's dumb luck right there.
Dobrze, więc jak jest GTA 5, to przydałby się i Fivem. Server Rich RP ustawienia ponownie maksymalne i FPS-y dosłownie identyczne jak w zwykłym GTA 5. Plus minus 80 FPS-ów, no bardziej podchodzące pod 75 albo 70 niestety. No aczkolwiek FPS się praktycznie nie zmieniły, jedyne co to podniosło się zużycie podzespołów. Dobra, no i to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Napiszcie w komentarzach, czy podoba Wam się taki format, że podzielony na dwa odcinki, czy wolicie wszystko w jednym odcinku i po prostu taki długi, długi odcinek. No i piszcie też w komentarzach, jakie byście chcieli gierki zobaczyć. Może mam je w swojej bibliotece i po prostu nie zainstalowane. Jak coś, to Wam odpiszę. No i co? Wyczekujcie kolejny komputer. No i powodzenia.